Witam kochani, dzisiaj będą pierożki ruskie, czyli z ziemniakami i z serem z twarogiem. Ziemniaki ugotowałam już sobie wczoraj, mam tutaj niecałe osiemset gramów. Serek domowy, twarożek, jest niecałe czterysta gramów. Także dwie części ziemniaków i jedna część serka. Do tego podsmażę dwie małe cebulki na oleju, no i przyprawy sól i pieprz. Najpierw muszę przepuścić przez maszynkę ziemniaczki i serek. Najpierw ziemniaczki, potem serek. I teraz mielimy serek.
Ale dobry twaróg zrobiłaś, ściągnie się ładnie.
Mhm, fajny.
Popatrz. Mm.
No, miał trzy przecinek dwa procent.
Tłuściutki.
No taki troszkę tłuściejszy. Czy dwa albo trzy osiem.
Ile?
trzy chyba kropka osiem mi się wydaje tym razem.
trzy dwadzieścia pięć mi się wydaje.
Nie, to było właśnie, to mleczko było inne, miało to homo było trzy kropka osiem. To będzie trochę tłuściejszy, nieważne.
No może, nieważne. Pierogi będą na pewno dobre.
Kochani, ziemniaczki i serek przepuszczony przez maszynkę. Idziemy podsmażać cebulkę. Dodaję na patelnię troszkę oleju słonecznikowego. I wrzucamy rozdrobnioną cebulę. Znaczy dwie takie średnie cebulki. No i musimy podsmażyć. Potrwa to parę minut. No, cebulka podrumieniona, wyłączamy i dodajemy do ziemniaczków i serka. Taką gorącą daję. I tylko sól i pieprz. I wszystko musimy wymieszać. Przełożyłam sobie ziemniaki, serek do tej miski miksera. O, będzie mi łatwiej wymieszać. Po prostu prościej. Dodam pół łyżeczki soli, bo ziemniaki były solone, ale serek nie. Pół łyżeczki na razie dam. No i czarny pieprz. Musi być pikantnie. Także będziemy próbować. Na razie to musimy wszystko połączyć i później będziemy doprawiać. Wszystko pomieszać. Najwygodniej, wiesz, w tej misce się miesza. No i wszystko wymieszane. Teraz to już sobie jeszcze wymieszam ręcznie, tutaj popracuję. Próbujemy, jak to smakuje. Ja dodałam jeszcze troszkę soli i troszkę pieprzu. Teraz wezmę łyżeczkę i spróbuję.
Mm. Dam tobie też spróbować.
Nie, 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 kochanie, ja kawę piję teraz, owsiankę.
O!
Nie pasuje sobie do kawy.
Jeszcze trochę pieprzu. I perfekt.
No, okej.
Farsz gotowy. Także farsz odstawiamy do jakiejś miseczki i za chwilę wyrabiamy, robimy ciasto. Idealne. I kochani, wszystko wymieszałam, ale wiecie co? Pomyślałam sobie, że dodam troszkę serka żółtego. Mam tutaj cheddar i mozzarella. To jest taki marmurkowy serek. Mam sto trzydzieści gramów. Wsypuję go. Wiem, że on się nie połączy za bardzo, bo ziemniaki masa jest zimna, ale to fajnie będzie, bo w trakcie gotowania właśnie on się rozpuści. I spróbujemy. Eksperymentuję, bo jeszcze tak nie robiłam. Także dodamy ten serek, wszystko wymieszamy. I będą takie troszkę inne, nie będą typowo ruskie. Wszystko wymieszam jeszcze raz. I kochani, farsz wymieszany, próbowaliśmy, pyszny. Przekładam go teraz do innego naczynia, dlatego że tą miskę będę potrzebowała, żeby zrobić ciasto. Tak, bardzo smakuje nam, pyszny. A później jak się w trakcie gotowania jeszcze ten serek się żółty rozpuści w pierożkach, to będzie jeszcze pyszniej. Tak. No i farsz gotowy. Przykryję sobie. Hmm, wstawię sobie do lodówki na razie. No, za chwilę zabiorę się za robienie ciasta. Kochani, a tutaj mam pół kilograma mąki, do której dodałam pół łyżeczki soli. Teraz wlewam trzysta mililitrów wody gorącej, osiemdziesiąt stopni. I dodam dwie łyżki oleju. Można dodać masła rozpuszczonego. O, takie dwie łyżki tłuszczu. U mnie akurat jest olej. I wyrabiamy ciasto. Potrwa to chwilkę. No, kochani, wygląda, że ciasto wyrobione, bo już odchodzi od dłoni. Tak jak zawsze chwilkę jeszcze ręką pomieszam. Tak, ładnie już odchodzi. Znaczy, że wyrobione. Ja zawsze przekładam sobie na talerz obsypany mąką i zostawiam na jakieś trzydzieści minut, żeby sobie odpoczęło ciasto. Posypuję mąką, przykrywam miseczką i tak jak powiedziałam, na trzydzieści minut ciasto odpoczęło. Odcinam sobie kawałeczek, a resztę przykrywam z powrotem. No i muszę teraz cienko, dosyć cienko rozwałkować.
Moim marmurowym wałkiem. Ciężki, ale naprawdę fajny, bo nie trzeba tak mocno przyciskać. Rozwałkujemy na dość cienki placuszek. A w miarę wystarczy. Kochani, takie coś kupiłam na Temu, no muszę to spróbować, czy to naprawdę wykroi mi, tak jak to było pokazane. No ale zobacz, to tak jakoś tak muszę zaczynać chyba. Ech, nie za bardzo mi to. No jest okej, ale zobacz, jak nierówno mi to kroi. Nie, nieudany, nie za bardzo, nie.
Wynalazek nieudany. To można robić, jakbyś zrobiła taki długi pasek z tej maszynki takiej włoskiej.
Nie ma jak to. Długi pasek. O tak, tak, tak. I wtedy przelecieć, tak, co robi się makarony.
Z tego paska długiego. Nie.
To wtedy by było super, ale to, <laughs> ale to tylko dwa dolary kosztowało.
Timu, oddawaj pieniądze.
No ale chciałam spróbować. Na video jak oglądałam, to tak fajnie wyglądało.
I zobacz, jakie koślawce.
No nie za ciekawie, nie.
Nie, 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 nie.
No dobrze, już te ulepię, co wykroiłam, a to resztę jeszcze raz będę wałkowała.
Czyli, kochani, wynalazek
Nie za bardzo, nie dla nas.
nie dla nas.
No te ulepimy już. Teraz troszkę farszu. Ja zawsze sobie robię takie kuleczki. O, trochę więcej. I nakładamy. I zlepiamy.
Robimy pierogi. Jakie, kochanie?
A, to są takie niby ruski farsz, ale dodałam troszkę żółtego sera, to nie wiem jak je nazwać. Podobne jak do legnickich, tylko troszkę za mało sera dałam. To takie nasze, rusko-legnickie będą.
No to takie rusko-legnickie.
Pierwszy gotowy.
Robione tutaj u nas w Kanadzie.
Tak.
Pierwszy gotowy i tak wszystkie musimy polepić.
No muszę teraz polepić, będę sobie jednak ręcznie będę wycinała, wiesz? O, to mi coś nie podoba się.
Nie wszystkie wynalazki są udane.
Tak. Nie ma jak ręce pracują, prawda? Dłonie.
Dokładnie. Ludzkie ręce są najlepsze.
Najlepsze. Wszystko się czuje pod dłonią.
I drugi gotowy.
Drugi gotowy.
Ładny.
Kochani, woda się gotuje, daję łyżeczkę pełną soli, dwie połówki. Chcę ugotować parę pierożków, żebyśmy spróbowali, jak smakują. A dopiero potem będę lepiła i mroziła, bo i tak te pierogi idą reszta do mrożenia. Mąż chce tu, żebym szybciej zrobiła, bo chcę video jeszcze tak dzisiaj zrobić.
No, spróbuję.
Także mam trzynaście pierożków.
To dobry numer.
I trzynaście sobie ugotujemy, spróbujemy. Powiemy Wam, jak smakują. Także od wypłynięcia gotujemy cztery minuty. No i kochani, minęły cztery minuty od wypłynięcia. Wyłączam i wyjmujemy pierożki. A na półmisek plysnęłam tak dwa razy oliwką, żeby się nie przykleiły.
Bo dzisiaj będziemy tylko próbować ze śmietanką kwaśną. Można boczuś podsmażyć, cebulkę, ale my sobie zjemy tylko ze śmietaną.
Na spróbowanie, czy się udały.
Tak, ja za chwilkę będę dalej kończyła i pierożki idą do mrożenia. My zawsze mrozimy surowe. No i kochani, próbujemy. Jak ja powiedziałam, z kwaśną śmietanką dzisiaj. Jak chcę zobaczyć, jak wyglądają w środku. Trochę niewygodnie się na tym półmisku kroi. Zobaczyć. Serek się roztopił. Teraz tylko umaczamy sobie w śmietance kwaśnej i smacznego.
Pierożki. Jakie to pierożki, kochanie? Smaczne.
Mhm.
Pierożki z białym i żółtym serem.
Niby ruskie. Hmm.
Mhm, niby ruskie, podsmażane.
Ruskie niepodsmażane, kochani.
Znaczy chciałem powiedzieć z podsmażaną cebulką.
Tak, cebulkę się dodaje do ruskich, tylko że dodałam żółty ser.
Tak, tak.
Troszkę marmurkowego sera, tak zmieniłam troszkę smak, ale są pyszne. Są naprawdę pyszne.
Wyglądają ładnie.
Warto spróbować, są naprawdę pyszne.
No ja chyba też spróbuję.
Mm.
Jak mówię, że dobre, podobne do legnickich, to warto spróbować.
Mhm. Mhm.
Ja biorę całego od razu. Nie będę się rozdrabniał.
Jeszcze za ciepłe są.
Nie szkodzi.
Mm. A ten żółty serek, ten żółty serek się tak roztopił, że pyszne.
Ze śmietanką. Mm.
Pyszne, pyszne.
Mm. Mm.
Smacznego, kochani.
Złapałem całego.
<laughs> Nie zadłam się.
Mm.
Ale naprawdę dobre.
Powiem szczerze, że prawie smakują jak, jak legnickie.
Trochę jak ruskie, ale są naprawdę pyszne.
Tylko że dzisiaj ze śmietaną, ze szczypiorkiem.
Można z boczkiem. Z boczkiem by chyba bardziej smakowały.
Mm, dlatego smakują inaczej.
Ale są pyszne. Dla mnie są pyszne.
Mm.
Ja sobie jeszcze zjem parę. To Wam dziękujemy, kochani. Ja zabieram się za lepienie następnych i do mrożenia.
Mm. Dziękujemy. Trzymajcie się i do następnego.
I smacznego.
A powiem wam, że mi się wydaje, że nawet te pierożki by smakowały z ostrym sosem.
Że?
Z tym, tym, tym thai chili, co ja lubię.
Może. No ja lubię ze śmietaną kwaśną.
Mm? Dobre były. Dobra, kochani, trzymajcie się.
Smacznego. Do następnego. Pycha.